Poprzednie cywilizacje używały ich do przewodzenia elektryczności oraz magazynowania jej, jak w bateriach. Mówimy o czerwonych cegłach. Dlaczego? Ponieważ czerwony kolor to nic innego jak tlenek żelaza, który, jak zapewne wiesz, ma właściwości przewodzące. Wydaje ci się to niemożliwe? Pięć lat temu opatentowano ponownie tą technologię. Tu widzisz numer patentu. Na superkondensatory z cegieł, które są dużo lepsze od standardowych baterii, bo ładują się w trzynaście minut i mogą być ładowane co najmniej dziesięć tysięcy razy. Cegły te, podobnie jak baterie, mają dwie elektrody z elektrolitem. Baterie opierają się na reakcjach chemicznych. Cegły natomiast przechowują energię, gromadząc ją na powierzchniach swoich elektrod. Jony poruszają się znacznie szybciej na powierzchni elektrody, niż zachodzą reakcje chemiczne. Dlatego cegły mogą